Witam i pozdrawiam wszystkich widzów mojego kanału. Chciałbym poinformować tą drogą wszystkich zainteresowanych targami Poland Boat Show dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Niestety wielu z nas została perfidnie oszukana. W związku z darmowymi wejściówkami na targi Poland Boat Show. Pragnę poinformować, iż wszyscy, którzy wybierają się na targi w dniach dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oraz w dniu dwudziestego drugiego października zostaną bardzo niemile zaskoczeni, iż wejściówki ich będą nieważne. Na bramce każda z osób zostanie skierowana do kasy, by uiścić opłatę w wysokości stu dwudziestu polskich złotych. Próżne wszelkie tłumaczenia i pytania. Płacisz albo wracasz do domu. Nie ma sensu prośba o kontakt z kimś z organizatorów ani dzwonienie na infolinię, bo ta jest czynna tylko od poniedziałku do piątku. Przykre, ale jak nam znane, olewcze podejście w naszym kraju do klienta i to jak widać nawet do zamożnego. W kasie lakoniczna informacja, iż podobno na stronie targów jest info w necie, lecz prawda jest taka, że nie ma tam info, że karnet otrzymany nie ma ważności w tych dniach, a nie ma co łudzić się, że kogoś to obchodzi, zrobione to dla kasy i by ją wyłudzić. Zebrać od wystawców, a potem od odwiedzających. Perfidna polityka bez skrupułów. Ja ze swojej strony dodam, że ani w rozmowach telefonicznych, których co najmniej pięć odbyłem w trakcie ostatnich trzech miesięcy, ani ponad dziesięciu powiadomieniach poprzez S M S nie otrzymałem info, że, że moje zaproszenie jest ważne tylko w dwóch pierwszych dniach.